Cześć, to Paweł z Piwnego Klubu. Przechodząc między półkami sklepowymi w Lidlu, między regałami sklepowymi w Lidlu, rzuciło mi się w oczy takie oto piwo. Dobrze, a tak poważnie, znaczy poważnie, <laughs> ale tak już bez takiej atmosfery nadęcia i zdziwienia. No słuchajcie, przechodziłem sobie w Lidlu między piwami. Zawsze jak jestem w Lidlu, to patrzę, co tam ciekawego, nowego. A to jakaś puszeczka z Funky Fluid, a to jakieś, prawda, Mariensztacik, a to artezanik, a to jakaś ipka z Ambera. No i się zdziwiłem. <laughs> Mówię, no nie, no nie, muszę, biorę od razu, w ogóle bez zastanowienia, tylko wpakowałem, mówię, no nagram pewnie, zobaczymy. Pewnie różnie może być, o tak, no tak pomyślałem, przyznaję się bez bicia, zaraz spróbujemy. Do koszyka i do domu. Jedno piwko, no ale, słuchajcie, przychodzę do domu, a tutaj chmielone na zimno, Cascade, Chinook, Strata. <laughs> Więc chmiel taki dość nowofalowy z nowofalowych i nie wiem, czy browar inny, czy browar regionalny, bo chyba tak można nazwać Amber. Nie licząc powiedzmy Fortuny, czy jakiś inny browar regionalny, nie wiem, czy Cieszyn to można nazwać browarem regionalnym, pewnie tak. Używał kiedykolwiek tego chmielu, ale nie wiem, czy Cieszyn i czy Fortuna używały. No tak nowofalowo, dopiero w domu zobaczyłem, mówię, o, no to dobra, no to fajnie. Dobrze, co my tu mamy? Alkohol 5,8, 14,5 ekstraktu, data ważności 11 grudnia 2021, wyprodukowane i puszkowane w browarze Amber. Piwo jasne górnej fermentacji, niefiltrowane, chmielone na zimno, pasteryzowane. Styl IPA, składniki woda z ujęć głębinowych, słody pale ale oraz jasny typu pilzneńskiego. Można podać pełny skład. Chmiele Cascade, Chinook, Strata, drożdże górnej fermentacji z własnej propagacji. No ciekawe. Morska opowieść, jesteśmy niezależnym, rodzinnym browarem z Pomorza. Przywracamy piwu smak, szlachetność i szacunek, na jaki zasługuje, korzystając z najlepszych składników, poświęcając czas, wykorzystując naszą wiedzę i doświadczenie. Jak na dobre rzemiosło przystało. India Pale Ale, legendarny styl piwny, jego intensywny smak i wyrazista goryczka stały się punktem zapalnym piwnej rewolucji w Polsce. Trochę prawda. Dziś jest to pozycja obowiązkowa każdego piwosza, uważyliśmy go więc i my na naszym Pomorzu. Uważyliśmy ją, tę pozycję, aha, że go, tego, ten styl. Okej, pasuje. Fajne, spoko, na luzie. Pasuje. Kolor jasno-bursztynowy, słodowa podstawa z owocową nutą, podawać w temperaturze 10-12, górna fermentacja. No w sumie wszystko się zgadza, no. Jeszcze puszka. Same kolory kupuję. Czerwony z czarnym wygląda ładnie, wygląda ekskluzywnie. Troszeczkę nie wiadomo po co ten taki złotawy tutaj, to rozumiem jest browar, szyszki chmielowe, no takie trochę nawalone bez pomysłu. Ale kolory całkiem, całkiem. W ogóle koszulka, wrocławskie warsztaty piwowarskie, nie ukrywam, mówię, muszę ją znaleźć, muszę ją znaleźć, znalazłem, tylko nie do końca doczyszczona, bo gdzieś tam w czeluściach szafy. A dlaczego ta koszulka?
Tada! Browar Amber, wtedy jeszcze po godzinach. Nie wiem, czy są ze mną, czy wśród Was jest ktoś, kto był na pierwszej edycji Wrocławskiego Festiwalu Dobrego Piwa. Przyznaję się bez bicia, że ja wtedy to chyba Harnasie piłem, albo Piasty. Nie no, ja nie byłem jeszcze wtedy uczestnikiem Piwnej Rewolucji, więc znam tylko z opowieści. To była chyba jedyna edycja, pierwsza edycja w zamku w Leśnicy we Wrocławiu, tam na terenie zamku. I właśnie no, nie było jeszcze wtedy praktycznie, no nie było Pinty, nie było browarów kraftowych. To był właśnie Amber, co tam jeszcze było? Fortuna chyba była już? Nie jestem pewien, kurde. Znaczy, nie, że nie pamiętam, bo jak mówię, mnie tam nie było, ale z opowieści. Na pewno Amber tam był no i od początku gdzieś tam z Wrocławskim Festiwalem Dobrego Piwa jest. Stąd koszulka, troszkę przymała, ale jest. Dobrze, no dobrze. Przejdźmy zatem do piwa. Obiecuję sobie trochę po nim, nie ukrywam. Jak zobaczyłem, jakie chmiele, zwłaszcza ta Strata, myślałem, a nuż. No i zobaczymy. Nalewa się nieprzejrzyste, dość ciemne, no takie solidne hazy, ale no niestety kolor już może świadczyć o lekkim utlenieniu. Piękna biała piana, drobnopęcherzykowa, świetnie oblepia szkło, no wygląda, gdyby było jaśniejsze, to powiedziałbym hazy i wzorowa. Znaczy, mówię, może sądzić, może świadczyć o utlenieniu, ale niekoniecznie. No wygląda to ładnie, kurde, bardzo ładnie, powąchajmy. No chmielowo. No jest lekko utlenione, jest, no chyba że... Znaczy tak, generalnie jest ok, generalnie jest ok. Jest chmielowo, jest owocowo, jest troszeczkę żywicznie, ale głównie owocowo, słodkie owoce, ale jest też leciutka nuta karmelowa i na razie nic nie mówię, spróbuję. No gdzieś tam w tle taka słodowość, ale właśnie w takim charakterze nie do końca, no lekko jakby utlenione. No nic, spróbujmy. Słodkie jest niestety od pierwszego łyka. Łyka. No, ach. Spodziewałem się troszkę więcej, ale z drugiej strony nie jest źle. Jest delikatna nuta utlenienia, ale jest tak fajnie i w aromacie, i w smaku, tak na takim naprawdę delikatnym poziomie, jeszcze nie przeszkadzającym bardzo. Jest chmielowo, goryczka już w drugim łyku, jak na piwo, prawda, nie z małego rzemieślniczego browaru, to całkiem solidna.
Nie no, nie jest źle. No, przeszkadza mi to, że piwo jest dość słodkie, cholera. Jest słodowe, ale jednocześnie po prostu słodkie i to mi trochę przeszkadza. No tak, ale poza tym jest naprawdę w porządku. Jest fajna chmielowość, jest fajna goryczka. Ciekawe, bo jednocześnie troszeczkę takie, jakby ta owocowość jest taka trochę nijaka. Bo no czuć, że piwo jest rzeczywiście nachmielone nie najgorzej. Są słodkie owoce. Jest troszeczkę takich nut poziomkowych, truskawkowych, może od straty, chociaż... No ale takie nie są to zbyt intensywne nuty. Brzoskwiniowo troszkę, może lekko grejpfrutowe, ale to tak od goryczki, znaczy tak, w sensie ta goryczka sprawia wrażenie lekko grejpfrutowej. Znaczy jest okej, na pewno warto. To piwo nie kosztowało mało. Ja je za nie chyba zapłaciłem, wydaje mi się, że 7 zł, 6,99. No to jak mam na półce w Lidlu Nepomucena czy Funky Fluid niewiele drożej, no to jednak wiadomo, wezmę piwo z tamto, ale tu naprawdę nie jest źle. Gdyby to piwo kosztowało piątkę, w ciemno biorę. W ciemno rekomenduję. Ale jest, no niestety, ta słodycz i karmelowość z lekkiego utlenienia trochę jednak przeszkadza. Znaczy, generalnie 3,25, 3,5, 3,5, może chyba nawet bardziej. No 3,25, 3,5 Untappdowo, jak najbardziej ok. Fajnie, że jest goryczka, dość solidna. Na minus słodycz, lekkie utlenienie, ale generalnie w segmencie piw regionalnych jest naprawdę nie najgorzej. Amber zrobił na mnie duże wrażenie bezalkoholowym IPA. Naprawdę robiłem test i zresztą chyba widzieliście na kanale i można go postawić na równi naprawdę z Miłosławiem. Bardzo dobre piwo, naprawdę bardzo dobre piwo. Nawet powiedziałbym, że nie tyle lepsze, co takie ciekawsze i bardziej pure, bo tam nie ma chyba herbaty i rzeczywiście to było czuć. O ile pamiętam dobrze tę degustację. No i zachęciło. No tu niestety leciutko wyhamowuję, no tutaj się nie zachwycam. I tak mówię, no jest okej, ale warto jeszcze popracować. Niemniej rzeczywiście minimum przyzwoitości jest. Dajcie znać, czy piliście, dajcie znać, jakie są Wasze opinie. Jeżeli nie piliście, to spróbujcie i napiszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie zostawić nam łapki w górę, kliknąć dzwoneczek, dać suba na YouTube, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i follow na Insta. Tak, wszędzie jesteśmy, w każdym medium społecznościowym. Obserwujcie nas, mówcie, co możemy poprawić. No i tyle. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Cześć.